Niech żyją nam seniorzy jeszcze przez wiele lat, choć uroda przygasła, otwarty dla nas świat. Niech żyją nam seniorzy jeszcze przez wiele lat, choć uroda przygasła, otwarty dla nas świat. Żale i smutki, życie nie pieści nas, by mieć do życia pobudki, wódki się napić czas. Niech żyją nam seniorzy jeszcze przez wiele lat, choć uroda przygasła, otwarty dla nas świat. Niech żyją nam seniorzy jeszcze przez wiele lat, choć uroda przygasła, otwarty dla nas świat. Niektórzy coraz samotni, lecz nie przejmujmy się, bo w naszym wieku jest kobiet, więc zakochajmy się. Niech żyją nam seniorzy jeszcze przez wiele lat, choć uroda przygasła, otwarty dla nas świat. Niech żyją nam seniorzy jeszcze przez wiele lat, choć uroda przygasła, otwarty dla nas świat. Zanućmy naszą piosenkę z minionych młodych lat. Długo pracowaliśmy, troszeczkę lepszy świat. Niech żyją nam seniorzy jeszcze przez wiele lat, choć uroda przygasła, otwarty dla nas świat. Niech żyją nam seniorzy jeszcze przez wiele lat, choć uroda przygasła, otwarty dla nas świat. Będą o nas wspominać i pamięć naszą czcić, za to nam będą wdzięczni, że mogą lepiej żyć. Niech żyją nam seniorzy Jeszcze przez wiele lat, choć uroda przygasła, otwarty dla was świat. Niech żyją nam seniorzy jeszcze przez wiele lat, choć uroda przygasła, otwarty dla nas świat.
Państwu grupę wokalną w składzie pani Zofia Biesiadecka, Zofia Gaj, Genowefa Wieczorek, Bąk Władysława, Krystyna Stec, Zofia Gancarz, Stanisława Krawiec, Genowefa Krawiec, Alicja Stefanowicz i moja lista jeszcze zawiera panią Krystynę Drożdżowską. Pani Danuta Jącek. I jeśli przekręciłem jakieś nazwisko, przepraszam, zdarza się. Akompaniatorem jest pan Michał Witek. Proszę bardzo.
Z nieba wysokiego Bóg zstąpił na ziemię, ażeby do nieba wywiódł ludzkie plemię. Bierze osobę dzieciny, opłakuje ludzkie winy, Syn Boga jedyny. Bierze osobę dzieciny, opłakuje ludzkie winy, Syn Boga jedyny. Zniża swój majestat, król całego świata, opuszcza tron nieba, a z ludźmi się brata. Bóg jest wierny w ciele małym, zapomina bóstwa chwały, by zbawił świat cały. Bóg jest wierny w ciele małym, zapomina bóstwa chwały, by zbawił świat cały. Mieści się we żłobie nieograniczony, w pieluszki słowity, na sianku złożony. Choć mu zimno nie narzeka, chętnie cierpi dla człowieka, bez pokutnych czeka. Choć mu zimno nie narzeka, chętnie cierpi dla człowieka, bez pokutnych czeka.
A cóż z tą dzieciną będziem czynili? A cóż tobie mili, że się tak chwili? Zaśpiewajmy jej wesoło i obróćmy się z nią w koło. Hoc, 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 hoc. Zaśpiewajmy jej wesoło i obróćmy się z nią w koło. Hoc, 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 hoc. Czy bez matuleńki płacze dziecina? Więc ją do miłego zaprośmy syna. Mama, mama, do dziecięcia, utul tego płacz panięcia. Mama, mama, mama. Mama, mama, do dziecięcia, utul tego płacz panięcia. Mama, mama, mama. Dlaczego dzisiaj wśród nocy gnieje i jako słońce niebo jaśnieje? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Dlaczego dzisiaj Boży Aniele ogłaszasz ludziom wielkie wesele? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Nie masz go już w żołdzy, nie masz go w żłobku tam. Więc gdzie pójdziemy, Chryste, gdzie się ukryłeś nam? Pójdziemy przed ołtarze, wzniecić miłości żar i hołd Ci niski oddać, to jest nasz czysty dar. Ja nie wiem, to mój Panie, który świat człowiek rok. Przykro nocą Wojteka Szymona, Szymonie kochany, znak to niewidzialny, że całe niebo goreje. Ma braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj, niech wypędzają barany i copy, oślęta i stopy zamknione. Ma I zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj, niech wypędzają barany i sowy, korzęta i stopy zamknione. Leżą w stodole, patrząc na obudziły pasterzów, do swego stróżu. Śpiewanie, śpiewanie, śpiewanie. Chwała bądź Bogu wysokości, a ludziom pokój na niskości. Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich odkupiciel. Na ziemi, na ziemi, na ziemi. Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich odkupiciel. Na ziemi, na ziemi, na ziemi.
Z pewnością. Dobrze, dziękujemy grupie wokalnej najlepszej w gminie, tak jak tutaj padło. Zapraszam na scenę jedną z pań, jedną z członkiń Koła Gospodyń Wiejskich, panią Stanisławę Bańkę.
W głowie się rodzi, nic nie poradzisz, starość nadchodzi. Z trzeciego piętra schodzę radośnie, bo w kalendarzu ma się ku wiośnie. No i spaceru na mnie potrzeba, zwłaszcza że słońce i błękit nieba. Gdy już po parku idę alei, nagle pot zimny koszulę klei, bowiem pytanie w głowie mi tkwi, czy abym kluczem zamknąłem drzwi? Nic nie poradzisz. Starość nadchodzi. Siedzę, czytam, nagle myśl żywa jakimś pragnieniem z fotela zrywa. Robię trzy kroki, staję przy szafie. I jak to ciele na nią się gapie. Pojęcia nie mam, po co ja wstałem, czego tak bardzo i nagle chciałem. Oj, coraz bardziej mi to już szkodzi, że ta nieszczęsna starość nadchodzi. Już od paru miesięcy nie mogę znaleźć moich tysięcy.
Ech, nie pojmiecie tego wy młodzi, jak miło żyć, gdy starość nadchodzi. Pomimo moich najlepszych chęci nie zawsze mogę ufać pamięci. Więc by jej pomóc, a przez nią sobie, czasem na chustce węzełki robię. A potem jeden Bóg wiedzieć raczy, co który węzeł ma dla mnie znaczyć. Choć mi się nawet nieźle powodzi, wciąż mam kłopoty. Starość nadchodzi. Dwa razy dziennie, raz przy śniadaniu, a potem obiad, po drugim daniu zażywam leki, tabletki białe, 4 połówki i 4 całe. Często się piekle, bo mnie aniołem, gdy w obiad nie wiem, czy rano wziąłem. Tę gorycz klęski wątpliwe słodzi wiedza, że oto starość nadchodzi. Żuję kolację i w niej polędwica me podniebienie smakiem zachwyca. Pogodnie dumam o tej starości, czy ona musi nas stale złościć, a zbyt wcześnie też cię nie goni. Bowiem nie musisz pędzić do pracy, jak wszyscy twoi młodsi rodacy. Co prawda, wigor zwolna przekwita, lecz po co wigor u emeryta? Podwyżki pensji już nie wyprosisz. Należną garzę poczta przynosi. Spokojnie patrzysz, jak świat się zmienia, gdy wiek ci daje mądrość spojrzenia. Więc wiwat starość, niechaj nam służy, nawet gdy trochę chwilami nuży. Bowiem, jak sądzę, w tym jest rzecz cała, by jak najdłużej ta starość trwała.
Dziękuję bardzo.